Jest golf, brawo dla golfa.
Pierwsze, drugie, trzecie miejsce.
Tak jest, brawa dla zwycięzców. Brawa dla pokonanych, którzy dzielnie walczyli dzisiaj przez cały dzień. I wręczenie pucharów. Street, Street F W D. Miejsce trzecie zajął Dariusz Rejkowski. Zapraszamy na podium. Kierowcy teraz otrzymują puchary. Nagrody rzeczowe i pieniężne otrzymają po zawodach w bardziej dyskretnej formie. Brawa, oklaski. Miejsce drugie Mateusz Majewski, Honda Civic. I miejsce pierwsze Marcin Bijak, Volkswagen Golf. Zdobywca pierwszego miejsca otrzymuje między innymi talon w wysokości pięćset złotych od firmy Mykogen Rayleigh na zrealizowanie w ich sklepie. Chwila dla reportera.
Zobacz do pełności.
Jeszcze raz dziękujemy Wam bardzo i przechodzimy do kolejnej klasy. Klasa Street R W D. Pierwsza para Witold Łukasiewicz oraz Karol Jagiełło. Odpowiednio Mercedes pięćset E i B M W Alpina.